Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu. Ja właśnie dzisiaj jestem z Gabi, tutaj widać ją śpi, jest jej bardzo wygodnie. Dzisiaj z wami, bo dzisiaj jest tłusty czwartek, zrobić pączki. Tylko amerykańskie pączki, takie donut. Potrzebujemy mąkę, cukier, jajko, masło, wszystko napiszę poniżej, co potrzebujecie. I też nie będę smażyć na głębokim tłuszczu, ale będę używać air fryer. Jak wiecie, jak oglądacie mój kanał przez jakiś czas, to wiecie, że my kilka lat temu kupiliśmy air fryer i bardzo często się dostaje pytania, co tam robimy w tym air fryer, co u nas się tam najbardziej sprawdza. I powiem Wam szczerze, że najbardziej nam się sprawdza kurczak, ale też właśnie na taki tłusty czwartek, jak robię, piekę air fry pączki, donuts, to są przepyszne. Chodźcie ze mną, możemy to razem zrobić. Jak nie macie air fryer w domu, to możecie po prostu to ciasto, które zrobimy, plus najlepsze to jest ten glaze, taki lukier cukrowy, który zrobię na sam koniec. To jest najlepsza część tego pączka, donut, Krispy Kreme, cokolwiek, jak chcecie to nazwać. I to będzie na końcu, ale możecie usmażyć normalnie te pączki donuts i potem dać ten lukier na sam koniec. Dobra, tutaj do miski takiej dużej wlewamy mleko, łyżeczkę cukru i drożdże. No i teraz czekamy 10 minut. W tym czasie ja biorę masło, tak około 50 gram, 58 gram i melt it. No, melt it. Roztapiam w mikrofalówce. Dobra, roztopione masło, cukier, sól, wanilię i jajko dodajemy tutaj i też oczywiście mąkę. No, jak już kula jest taka stworzona, to możemy zakryć w ciepłe miejsce, dopóki nie jest dwa razy większe, to tak z godzinkę będziemy musieli poczekać, żeby to urosło. Ok, tutaj jak widać jest dwa razy większy niż był i wiesz, że jest gotowe, jak dajesz tutaj jeden palec i it springs back up <laughs> i idzie z powrotem do góry. Wyjmujemy to, wałkujemy i wycinamy.
No i tak wyglądają moje donuts. Trochę za duża jest ta dziurka, like, wiem o tym. I tutaj zrobiłam trochę grubsze, trochę cieńsze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale myślę, że będzie jak najbardziej ok. I też takie donut holes. I taki fun fact o Kanadzie. Takie jest taka restauracja, która się nazywa Tim Hortons. I tam oni sprzedają takie coś, takie kulki pączkowe i to nazywają Timbits. Fun fact. Niestety nie mam olej do taki olej w sprayu, ale używam po prostu to i olej i olejuję, daję troszeczkę oleju na nasze pączki. Dlatego lubię frytkownicę, bo w sumie nie trzeba, jest bardzo mało oleju się używa w porównaniu oczywiście co jakbym to smażyła na głębokim oleju, wiecie. No to jest i daję jedną stronę i potem po prostu jak już wsadzę do air fryer, to dam drugą stronę. No, tak to jest. To się piecze, tak około 5 minutach, tak to wygląda w środku. Jak to się piecze, to ja robię teraz lukier. Trzeba roztopić masło, dodać wanilię i cukier puder i potem dodać troszeczkę wody, żeby było bardziej takie wodniste. Potem weźmiemy pączki, postawimy je tutaj i w tym lukrze i tutaj będą robić drip drip.
Yeah. Thought that I'd be healing now. I didn't think I'd have to feel this now. I thought I would've moved on, but somehow the feeling's still strong. Like I'll be on my way out, thinking that I'm good, right? Suddenly you pass by, now you're stuck on my mind, thinking I was done now. But I guess I'll never be tired of you.
No już po lukrowaniu i tak dalej, jak trochę wystygły te pączki, to spróbowałam. Muszę Wam powiedzieć, że te grubsze były o wiele bardziej takie donuts, takie amerykańskie donuts jak Krispy Kreme. I też te pierwsza jakby batch, który zrobiłam, to było trochę za mocno wypieczone, trochę mniej wypieczone były nawet lepsze. Ale smakowały super i bardzo Wam polecam ten lukier, bo naprawdę jest prze, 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 przepyszny i wyszedł cudowny. Myślę, że na takich zwykłych pączkach by nawet bardzo się sprawdził. Ja na przykład lubię takie albo cukier puder na pączkach, zamiast taki lukier z pomarańczą, ze skórki od pomarańczy, to nie przepadam za tym. Jestem bardzo ciekawa, ile pączków zjedliście wczoraj na tłusty czwartek. To nagrywałam akurat dzień przed tłustym czwartkiem, ale wsadziłam jakby przepis i wszystko na Instagramie i na TikToku, bo zrobiłam taki sam filmik, tylko taką szybszą wersję na Instagramie i na TikToka, które podlinkuję poniżej. Jakbyście byli zainteresowani, to zapraszam też. Tam właśnie tak wyglądał ten filmik. No, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jak wy spróbujecie ten przepis, to koniecznie dajcie znać w komentarzach poniżej, bo jestem bardzo ciekawa, jak u Was wyszło, czy u Was się sprawdziło i czy też Wam tak smakowały, jak i my. I jak i nam. My też zjedliśmy sporo pączków wczoraj i były naprawdę cudowne. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No i jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma, ups, i <laughs> teraz baby Gabby, życzymy Wam, no i oczywiście John, życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego i tłustego dnia. Pa!
Yeah. Thought that I'd be healing now. I didn't think I'd have to feel this now. I thought I would've moved on, but somehow the feeling's still strong. Like I'll be on my way out, thinking that I'm good, right? Suddenly you pass by, now you're stuck on my mind, thinking I was done now. But I guess I'll never be tired of you, of you, of you. Ah. Know that I'ma ignore you all night, all night. Know that I'ma decline your calls, right, calls right. But I know that when I get home, I check my phone to see what you want, see what you wrote, 'cause I wanna know, I wanna know. Yeah, I'll be on my way out, thinking that I'm good, right? Suddenly you pass by, now you're stuck on.